10 lat temu Ninja Nexus Prism spadł z nieba prosto na nasze podwórko. Tata powiedział, że to przyszło do nas z jakiegoś powodu. Usunął metaliczną powłokę. Wewnątrz pryzmatu znajdowała się tajemnicza gwiazda Ninja Nexus. Jakimś cudem tata był w stanie sięgnąć do solidnego pryzmatu i wyciągnąć go. Nie miał pojęcia o jego legendarnej mocy. Byłem poza treningiem, kiedy przyszedł potwór i wszystko się zmieniło.
Torie ma kłopoty.
Weź stal ninja i ukryj ją. Aiden, dopóki nie wrócę, ty też pozostań w ukryciu jak ninja.
Dobrze, tato.
I nie martw się. Uratuję twojego brata. Kocham cię.
Ja też cię kocham, tato.
Więc jesteś mistrzem ninja. Pozwól Brodiemu odejść. Oczywiście. I tak jesteś otoczony.
Nigdzie się nie wybierasz.
Teraz daj mi gwiazdę Ninja Nexus.
Nie możesz mu tego dać, tato.
On nie ma wyboru. Co?